Dobrze. Szanowni Państwo, ja jestem Patryk i będę mówił o paywallu. Paywallu, który jest w zasadzie systemem nie pozwalającym Wam na dostęp do artykułów naukowych bezpośrednio u źródeł, bez uiszczenia bardzo wysokiej, często wręcz nieakceptowalnej opłaty. Tylko dlaczego to jest w ogóle problem? A w internecie ze wszystkich dostępnych nam badań mniej więcej połowa z nich leży właśnie z tym paywallem. Ja przeglądałem akurat dwa badania, żeby... A to tutaj macie definicję, nie wiem. Jedne zakładają, że jest to więcej niż połowa, inne, że połowa. W Polsce tak samo. Problem jest jeszcze to, że cena, którą musicie zapłacić za dostęp do nich, jest strasznie wygórowana. To znaczy, ja wiem, że dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt dolarów brzmi jak całkiem akceptowalna kwota, jednakże jeśli zauważycie, żeby dobrze rozeznać się w danej dziedzinie, potrzeba przejrzeć czasem jeden, dwa, trzy artykuły ze względu na to, że mogą mieć odmienne wyniki i dopiero ich część składowa składa się na wiedzę, to widać w tej sytuacji, że przeciętny zjadacz chleba nie może sobie pozwolić na takie poświęcenie. Mi to wygląda na sytuację, w której w tej chwili w świecie nauki mamy dwa wilki. Jeden z otwartym dostępem, drugi niekoniecznie. Dobra, ale jak to się w ogóle stało? Jak do tego doszło? Przecież musi być jakieś dobre wytłumaczenie dla tak niekomfortowej sytuacji. Odpowiedź znalazłem w historii, a dokładniej u brytyjskiego właściciela tabloidów z mniej więcej połowy poprzedniego wieku, Roberta Maxwella. Ten człowiek wykorzystał argument, według którego jeżeli naukowcy muszą mieć priorytetowy dostęp do badań, żeby dalej pracować, to wydawnictwa z artykułami naukowymi mogą sobie rościć ustanowienie monopolu i pobieranie właśnie takich opłat za dane artykuły. Taką mechanikę wykorzystał w swoim czasopiśmie Pergamon Press, które później zostało zakupione przez giganta dzisiejszego naukowego Reed Elsevier. Tutaj macie troszkę takich fajnych informacji odnośnie tego, co zrobił, pomijając już fakt, że w swojej karierze zdążył ukraść mniej więcej czterysta pięćdziesiąt milionów funtów z funduszu emerytalnego swojej firmy. Także to jest założyciel tego systemu, proszę Państwa. Dzisiaj sytuacja wygląda nieco odmiennie. Na rynku panuje oligopol, a nie monopol. Dominuje pięć wydawnictw naukowych, w tym właśnie Elsevier.
I o ile dla nich ta sytuacja wydaje się świetna, bo zyski, jakie ciągną z tego przedsięwzięcia, równają się z potęgą Google'a czy Apple'a, to sytuacja dla autorów publikacji naukowych oraz czytelników, czyli między innymi nas, jest tragiczna. To znaczy, o, tak. To znaczy, naukowie, na tym etapie muszę zaznaczyć, że naukowiec publikujący w takim wydawnictwie nie jest opłacany. Jest kompletnie odwrotnie. To on musi zapłacić, żeby publikować. I dlaczego w ogóle oni to robią? W sensie naturalnie byłoby zrezygnować z takiego, z takiego przedsięwzięcia. Otóż naukowcy utrzymują punkty z, z tego właśnie procederu, które później wykorzystują do pozyskiwania grantów i finansowania swoich dalszych badań. Co więcej, to ja wiem. Co więcej, my jako czytelnicy, a w szczególności podatnicy, czyli pewnie nasi rodzice, mamy sytuację, w której za jeden produkt, którym jest publikacja naukowa, płacimy trzykrotnie, gdyż najpierw opłacamy autora i recenzenta artykułu z naszych podatków, znaczy nie naszych, bądźmy szczerzy, a następnie kupujemy ten artykuł na stronie wydawnictwa, prawdopodobnie poprzez za pośrednictwem Google Scholar. Jest jeszcze trzeci ważny aspekt tego zagadnienia. To znaczy uniwersytety znajdujące się w krajach poza Ameryką Północną i Europą często nie mają wystarczających funduszy na nawiązanie umów z wielkimi wydawnictwami, co sprawia, że studenci z tamtych miejsc są odcięci od niesamowitej ilości danych, które mogliby wykorzystać w swoich badaniach, które przecież są korzyścią dla całego świata. No, sytuacja jest ciężka, ale społeczność nie pozostaje bierna. Znaczy, przykładowo, Camilla Markram, która swoją drogą jest jedną z, z inspiracji dla tego przemówienia, założyła wydawnictwo Frontiers, które publikuje całkowicie w otwartym dostępie, łącznie za pomocą naukowców z Harvarda czy Cambridge. Mamy jeszcze inne opcje, takie jak na przykład korzystanie z JSTOR, gdzie około sto artykułów na miesiąc jest darmowych dla nas, także to jest dostęp w połowie otwarty. I są jeszcze najskrajniejsze opcje, czyli Sci-Hub. Otóż jest to portal założony przez kazachstańską programistkę, która była po prostu wściekła aktualnym systemem i za pomocą dobrowolnie udostępnionych kluczy naukowców umożliwiła dostęp do dziewięćdziesięciu procent artykułów naukowych w ogóle zamieszczonych w internecie. Wystarczy tylko wklepać numer D O I.
Jest problem z tym Sci-Hubem, bo on nie jest do końca legalny. To znaczy w tej chwili toczona jest sprawa, którą wytoczył naturalnie Elsevier, która swoją drogą ma miejsce w Indiach, które nie mają kasy na nawiązanie umów z tymi wydawnictwami, więc wszystkie po prostu gałęzie spotykały się w jednym miejscu i na tym etapie sprawa nie została rozwiązana. Natomiast to, co my w tej chwili mamy przed sobą, to jest zasadniczy dylemat. To znaczy, możemy, mamy po jednej stronie firmę, która działa zgodnie z prawem, ale nie działa do końca sprawiedliwie, a z drugiej stronę, która raczej nie działa zgodnie z prawem, ale dąży do sprawiedliwości. Z tym dylematem was pozostawiam. Dzięki.